Zawsze wierzył, że nie potrzebuje nikogo. Kiedy był młody, myśl o oddaleniu się od społeczeństwa i oczekiwań innych brzmiała jak cicha zwycięstwo. Świat ze wszystkimi swoimi konwencjami zdawał się być pułapką, a on więźniem tej niewidzialnej pułapki. W swoich lekturach znalazł pocieszenie w słowach filozofów, którzy mówili o niezależności emocjonalnej jak o ostatniej przystani ludzkiej duszy. Ale w jego spojrzeniu było coś, czego nie można było zignorować. Fragilność zakamuflowana za jego przekonaniami. Pierwszy moment prawdziwej samotności był ulgą. Zostawił za sobą przyjaciół, oddalił się od imprez i stopniowo ograniczył kontakty. Nic więcej nie wydawało się istotne. Cisza stała się jego jedynym sojusznikiem. Mógł w końcu być tym, kim chciał, bez presji zewnętrznych. To nie był strach. To był wybór. Wybór bycia niezależnym. Ale w milczeniu nocy, kiedy świat się uspokajał, a cienie wydłużały, łapał się na myśleniu o tym, co tak naprawdę stracił. Nigdy by tego nie przyznał, nawet przed samym sobą, że tęskni za czymś. Samotność była jego twierdzą, ból odbiciem słabości innych. Nie potrzebuję nikogo, powtarzał sobie, nie zdając sobie sprawy, że w głębi duszy to stwierdzenie było największym kłamstwem, jakie mógł sobie powiedzieć. W końcu doświadczył miłości, oddania i doskonale wiedział, jak to go zmieniało. Jednak coś wewnątrz niego powstrzymywało go przed ponownym poszukiwaniem tego. Unikał za wszelką cenę tego, czego najbardziej się obawiał – porzucenia. W jego umyśle relacje zawsze były ograniczone czasowo, efemeryczne. Ryzyko, którego nie był gotów podjąć ponownie. Choćby nie wiem jak próbował, przeszłość nie przestawała się wkradać. Nie miało znaczenia, ile razy próbował się przekonać, że nie potrzebuje nikogo. Ból utraty wciąż był obecny, utajony, czekający na moment, by się ujawnić. A najgorsze było to, że doskonale wiedział, jak ten ból się objawi. Szczęśliwe pary były jego największymi wrogami. Nie musiały robić nic, aby go zranić. Sama wizja dwóch osób dzielących się szczerym uśmiechem wystarczała, by poczuł się mały. Jakby obserwował coś, co było mu zabronione. Coś, czego nigdy więcej nie mógłby osiągnąć. To uczucie bycia widzem, zawsze z boku, zawsze na marginesie, zdruzgotało jego duszę. Nie miało znaczenia, ile razy próbował, wciąż zadawał sobie pytanie, czy to nie mógł być także jego los. Jednak nie chciał być wrażliwy. Nie chciał dać się ponieść uczuciom, które mogłyby zaprowadzić go w miejsce, w którym już wcześniej był, w miejsce bólu i frustracji. Dlatego trzymał się koncepcji emocjonalnej niezależności, jakby była to zbroja, I unikał momentów głębokiej refleksji, które z kolei zmuszały go do skonfrontowania pustki, którą sam stworzył. Aż pewnego dnia był w kawiarni. To był zwyczajny poranek, a on czytał książkę, jak zawsze wtedy, gdy chciał odizolować się od świata. Ale coś przykuło jego uwagę. Rozmowa w pobliżu. Śmiech dwojga ludzi, kobiety i mężczyzny, którzy rozmawiali tak, jakby czas nie istniał. Ich spojrzenia się spotkały i przez chwilę poczuł, jakby coś w nim pękło. Ich śmiech, tak naturalny, tak bez wysiłku, sprawił, że zaczął się zastanawiać, czym mógłby być, gdyby nie zamknął się na świat. Ulotna, ale potężna myśl. Spojrzał w lustro swojego życia. Parowie, rodziny, przyjaciele, wszystkie te postacie tak odległe, tak niedostępne. I tam zaczął dostrzegać, co tracił, a może już stracił. To nie była pierwsza sytuacja, w której miał takie myśli, ale tamtego dnia poczuł bardziej intensywnie ból utraty. Ten ból nie był jak inne, które już odczuwał, był cichy, bez widocznych łez, ale wystarczająco głęboki, by rozedrzeć jego duszę. Z coraz większym dyskomfortem zadawał sobie pytanie, czy mógłbym być taki jak oni? Koncepcja otwarcia się na kogoś znowu, pozwolenia komuś poznać go naprawdę, wydawała się tak odległa, a zarazem tak potrzebna, ale wiedział, że cena będzie wysoka. Nie wiedział, czy znowu by ją zapłacił. Strach przed porzuceniem, strach przed zdradą były obecne w jego pamięci. Ból przeszłości wciąż był cieniem, który go śledził, cieniem, którego nigdy nie zdołałby całkowicie odepchnąć. Samotność, która początkowo wydawała się wyborem, zaczęła stawać się bardziej skomplikowana niż sobie wyobrażał. Uważał, że potrzebuje jej, aby się chronić. Solidność jego emocjonalnej niezależności była jego zbroją, jego nieprzeniknionym murem przeciwko przyszłym bólom. Ale z upływem dni nie mógł zignorować rosnącej nieobecności czegoś głębszego. Towarzystwo innych, choćby najbardziej powierzchowne, miało swój własny ciężar. I on o tym wiedział. On codziennie zmuszał się do przekonywania, że to, co ukrywało się w głębi jego serca, to tylko potrzeba spokoju. Spokoju bycia samemu, z dala od oczekiwań innych, z dala od obowiązków dopasowania się do społecznych norm. Ale wtedy zdarzały się te momenty, te intensywne chwile absolutnej ciszy, kiedy hałasy otaczającego świata znikały i gubił się we własnych myślach, nie wiedząc do końca, które uczucie dominowało. Czy to była pustka, samotność, czy może coś głębszego, jak smutek spowodowany tym, że zamknął się na to, co mogło być? Nie wiedział. A to, co najbardziej go niepokoiło, to fakt, że już był szczęśliwy w towarzystwie kogoś. Przeżył, co to znaczy być częścią czegoś większego niż on sam. Czuł bliskość, ludzkie ciepło, tę przyjemną sensację chodzenia obok kogoś, komu na nim zależało. I w tej przestrzeni zdawał sobie sprawę, że choć mógł żyć bez tego, Nie potrafił zapomnieć, co to było. Jak można zaprzeczyć rzeczywistości tego, co sam już przeżył? Te myśli zaczęły nachodzić jego umysł z częstotliwością, której nie potrafił kontrolować. Zaczynał odczuwać brak w sposób bardziej intensywny, jak stały ciężar. Obecność par wokół niego stała się bolesnym odbiciem wszystkiego, co stracił, lub wszystkiego, co wierzył, że stracił. Kiedy otaczały go te codzienne sceny czułości i zażyłości, coś w nim pękało. Nie z zazdrości, lecz z czegoś subtelniejszego, bardziej okrutnego. Żalu za życiem, które wiedział, że mogłoby być inne. W tej kawiarni, z ich śmiechem wciąż echem w jego umyśle, zdał sobie sprawę, jak krucha była ta tak ogłaszana i broniona niezależność. W jego wnętrzu istniał romantyk, eremita, który pragnął znaleźć schronienie w drugim człowieku, ale bronił się przed tym z całych sił. Wiedział, że jego własny strach przed wrażliwością był wielką barierą. Nie chodziło o brak miłości, lecz o lęk przed zagubieniem się znowu w labiryncie oddania. Strach przed tym, że zostanie rozmyty przez drugą osobę, zredukowany do ułamka siebie. I to go paraliżowało. Myśl, że mógłby być szczęśliwy, a przynajmniej czuć się bezpiecznie przy kimś, wydawała się odległym, niemal utopijnym konceptem. Nie chciał być zależny od nikogo, nie chciał być cieniem życia drugiej osoby. Myśl o byciu wchłoniętym przez inną osobę, o rezygnacji z własnej indywidualności, swoich marzeń, ze swojego spokoju, wydawała mu się przerażająca. Niemniej jednak w głębi duszy wiedział, że to była cicha walka, którą toczył sam ze sobą. Kiedy czas mijał, zaczął dostrzegać pary wokół siebie w inny sposób. Nie były tylko odbiciem jego własnych stłumionych pragnień, ale bolesnymi przypomnieniami, że życie w jakiś sposób kierowało się ku czemuś głębszemu i bardziej znaczącemu niż zwykła samowystarczalność. Zaczął się zastanawiać, czy rzeczywiście możliwe, że szczęście, którego szukał, pokój, o który tak bardzo mu chodziło, był ukryty w oddaniu, w więzi z innym człowiekiem. Prawda była taka, że wiedział, iż w sobie ma zdolność do miłości, której jeszcze nie odkrył w pełni. Jednak lęk przed porażką, przed wpadnięciem w wrażliwość powstrzymywał go przed postępem. Nie chciał być pożarty przez inną osobę, ale też nie chciał zostać zapomniany w procesie ochrony siebie. W miarę upływu dni wewnętrzny dylemat stawał się coraz bardziej nie do pokonania. Izolacja, która wcześniej wydawała się ostatecznym rozwiązaniem, teraz wyglądała jedynie na ucieczkę. Nie była już wyborem kogoś, kto pragnie wolności, lecz więzieniem istoty, która nie wiedziała, jak uwolnić się od własnych emocjonalnych łańcuchów. Rzeczywistość narzucała się z niepokojącą klarownością. Każdy dzielony uśmiech, każdy dotyk dłoni par otaczających go osób odzwierciedlał coś, co zaczynał dostrzegać, rosnący niepokój, że nie będzie w stanie doświadczyć tego ponownie. W jego umyśle myśl, że mógł to mieć, że mógł to przeżyć, gdyby tylko na to pozwolił, go pochłaniała.
Ale było już za późno na żal. On o tym wiedział. W końcu to on wybrał izolację. To on zdecydował, że jego ból nie zasługuje na dzielenie się, że sam w sobie wystarczy. Jednak ból, który go pochłaniał, nie ograniczał się do prostej straty. Był to ból wisceralny, cichy krzyk w głębi jego duszy, gdzie wspomnienie dawnej miłości go prześladowało. Próbował oszukiwać siebie, mówiąc, że już nie obchodzi go to, co stracił, ale rzeczywistość okazywała się inna. Wspomnienia goniły go jak duchy, a za każdym razem, gdy widział parę idącą ramię w ramię, dostrzegał w tych szczęśliwych chwilach siebie, nie mogąc uwierzyć, że to wszystko utracił. Najbardziej bolało go to, że postrzegał siebie jako widza własnego życia, zagubionego w narracji przymusowej niezależności, w której czuł się bezsilny, aby zmienić obrany kurs. Zastanawiał się, co by się stało, gdybym został? Co by z nami było, gdybym nie zdecydował się na tak nagły odjazd, gdybym nie zamknął serca, gdybym zaryzykował trochę więcej? Odpowiedź, choć nie wiedział dokładnie, w jakiej formie się pojawi, była tam, echem brzmiącym w jego umyśle. Nie wiedział. Wątpliwość była jego jedynym towarzyszem teraz. Nie mógł cofnąć się, nie mógł odwrócić tego, co już zostało zrobione. Ale żal za tym, że się oddalił, wciąż go rozdzierał. W chwilach ciszy widział siebie walczącego z czymś znacznie głębszym niż zwykły wybór między byciem samotnym a towarzyszeniem. Był w wojnie ze sobą, rozdarty między pragnieniem utrzymania swojej wolności, a potrzebą oddania się czemuś większemu, czemuś głębszemu. Bał się być wrażliwym, ale jednocześnie czuł nieodpartą tęsknotę za byciem dotykanym, za byciem dostrzeganym przez kogoś, kto naprawdę go rozumiał. I w tym wewnętrznym konflikcie coraz bardziej klarowne stawało się, że jego niezależność była jedynie obroną. Używał jej, by uniknąć bólu straty, ale jednocześnie izolował się od tego, czego najbardziej pragnął – prawdziwej miłości, autentycznego połączenia. Próbował racjonalizować swoją decyzję, ale w głębi serca wiedział, że wybór bycia romantycznym pustelnikiem był jedynie sposobem na ukrycie się. Wiedział, że miłość, której szukał, nie była czymś, co można znaleźć w książkach czy w samotnych rozważaniach. Była to rzecz, którą się buduje, coś, co się dzieli. Ale wątpliwość go paraliżowała. Nie potrafił wyobrazić sobie otworzenia swojego serca ponownie, nie czując ciężaru strachu, który powstrzymywał go od uwolnienia się w inny sposób. Nieoczekiwane spotkanie. Był późnym popołudniem, a on znajdował się w parku, tym samym parku, gdzie kilka tygodni wcześniej widział parę obejmującą się pod drzewem, dzielącą prosty, ale idealny moment. To była scena, która wcześniej sprawiała, że odwracał wzrok, uciekał, chował się w swoim własnym świecie, ale tego dnia coś w nim wydawało się zmienić. Nie czuł już potrzeby ucieczki, choć nadal czuł się głęboko nieswojo. Obserwował ludzi wokół siebie, rodziny, przyjaciół, pary, I choć starał się utrzymać emocjonalny dystans, coś w nim drgało. Nie wiedział, co to było, ale uczucie bycia widzem stawało się coraz trudniejsze do zignorowania. Wtedy niespodziewanie spotkał wzrok kogoś. To nie było nic przesadnego, tylko krótkie spojrzenie, przelotne zetknięcie oczu, ale w tym momencie poczuł coś, czego nie mógł wyjaśnić. Coś, co wykraczało poza prostą atrakcję. To było tak, jakby w tym spojrzeniu istniała cicha wiadomość, wzajemne zrozumienie, akceptacja bez słów. Patrzył na tę osobę przez kilka dodatkowych sekund, a przez chwilę wszystko, co zbudował przez ostatnie lata, zdawało się chwiać. Mur, który zbudował wokół swojego serca, stawał się coraz bardziej kruchy. Nie wiedział, co zrobić z tym uczuciem. Było tak proste, a zarazem tak głębokie. Jak klucz, który się obraca, odblokowując coś, co skrywał przez tak długi czas. Na moment miał ochotę podejść bliżej, powiedzieć coś, ale strach go sparaliżował. Wiedział, co to oznacza. Wiedział, że otwierając się na drugiego człowieka, wystawia część siebie na widok. I choć strach przed wrażliwością go przytłaczał, wiedział również, że nie może dalej żyć w ten sposób. Nie może ciągle ukrywać się za tym, co uważał za swoją jedyną obronę. I tak tam, w tym niespodziewanym spotkaniu, uświadomił sobie, że może nadszedł czas, aby znów się zaryzykować. Może droga nie prowadziła do absolutnej niezależności, którą zawsze uważał za swoją jedyną opcję, ale do wolności, która wynikała z oddania, z zaufania drugiemu. Zawsze wierzył, że nie potrzebuje nikogo. Samotność była jego obroną, twierdzą zbudowaną przeciwko obawie przed bólem i porzuceniem. W pierwszych dniach izolacji odnalazł spokój. Jednak z upływem czasu samotność stała się ciężarem, sprzecznością. Szczęśliwe pary z ich uśmiechami i prostymi dotykami sprawiały, że zaczynał wątpić, czy naprawdę nie tęsknił za tym, co stracił. Pamięć o minionej miłości go nawiedzała, ale strach przed ponownym cierpieniem powstrzymywał go przed spróbowaniem. W parku spojrzał w oczy pewnej osobie, a po raz pierwszy od dłuższego czasu wewnętrzna bariera zaczęła się kruszyć. Zdał sobie sprawę, że jego niezależność była więzieniem. Oddalając się od innych, oddalał się także od szansy na prawdziwe szczęście. Następnego dnia wrócił do parku i podszedł bliżej. Pozwalając sobie na wrażliwość, odkrył, że prawdziwa wolność nie tkwi w samotności, lecz w zdolności do nawiązywania więzi z innym człowiekiem bez lęku przed utratą siebie. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś sobie żyć w wrażliwości? Skomentuj poniżej i podziel się, jak radzisz sobie z własnymi lękami i wyborami dotyczącymi więzi.